Prawa, prawa, lewa szykana, na, pokonywana na pierwszym biegu, prędkość około 75 na godzinę. Wyjście kolejne, długa prosta, e, długi prawy zakręt na pełnym gazie, e, kolejna prosta, gdzie się dojeżdża do około 320 na godzinę i kolejna szykana, tym teraz w lewo. E, bardzo ciężkie dochodowanie, dziurawę. Tu atakujemy bardzo tarki. E, wyjście, drugi, trzeci, czwarty bieg, piąty. Pierwszy zakręt Lesmo, dwa, to są dwa prawe zakręty dosyć długie, charakteryzujące się tym, że dawniej można było brać e, z atakami była taka koska, na którą można było najeździć, teraz niestety e, została położona sztuczna prawa, jest bardzo śliska, prosta, w dół do zakrętu Ascarii, kolejny siódmy bieg, 320 na godzinę, do hamowania do trzeciego, e, tutaj niektórzy zawodnicy atakują lewą tarkę, e, zakręt Ascarii się charakteryzuje taką charakterystycznym prawym zakrętem, który pokonujemy na pełnym, pełnym gazie. Kolejna prosta, kolejny raz siódmy bieg, kolejny raz 340-330 na godzinę do hamowania, do słynnego zakrętu parabolika. Tutaj trzeci, czwarty bieg. Tak naprawdę dohamowujemy, zwijamy biegi i pełen ogień. Ważne wyjście, ponieważ prosta strona jest bardzo długa i oto.